Odpakowują paczkę.
Otwieram paczuszkę. I patrzcie na te maluszki. O, jakie maluszki. Moje małe świneczki. Malutkie. Są świnki.
Pierwsze pudło.
Dwa to ty.
Czekaj, podaj pudełeczko. To jest ziele melisy.
Porzeczkę wzięłyśmy w końcu, widzę.
Porzeczka. To będzie prezentacja.
Chyba pychotkowe same rzeczy wybrałyśmy. A to co to? To jest rumianek. Patrzcie, jaki fajny. A ty, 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 taśmy nie gryź.
Rumianek. Kolejna rzecz. Jaka to jest?
Lipa.
To wzięliśmy.
Lipa liść.
I tak.
Babka lancetowata liść. Ej, ty, ty, malutka.
Babka lancetowata. Patrzcie, jaką macie armię teraz pudełek. Jeszcze.
Od tej strony bardziej im poukładam, żeby tu poprzychodził. A, to się mała.
O, patrzcie dalej. Kolejna rzecz to będzie... Tu jest coś, ale to malutkie.
To dynia suszona.
Co?
Dynia.
Daj dynię mi. Dynia.
Sianko z ziołami.
Patrz siano.
I to jedno
Ho, ho, świnki. Jesteście zagrodzone.
sianko z ziołami, takie.
Tu takie same drugie.
O, chyba chciałyby to tak.
I jeszcze jedną rzecz wyjmujemy.
Tylko nie właśnie tam, bo, by, bo by, widać w moim pięknym.
Wybieramy wasze pudło. Pokaż karmę. Ja ją mega chciałam, żeby mała kupiła dla świnek.
Bum. To jest ta karma. Teraz im ładnie wszystko poukładamy i im zrobimy takie ładne zdjęcie. Pusiulka, ty coś wyjęłaś stąd z pudełka.
Co tam zrobiło?
Wyjęła z pudła sobie, bo coś wystawało.
A, to stawało, to wiem.
Chodźcie. Po psi... Świnki, intej, chodźcie do paciuchy. Poczekaj.
Paczkę, nie, nie przesuwaj ich tak. No i ba- mama, wiesz co? One próbują same otworzyć tą dynię.
Dobra, trzeba im dać, bo one są...
Tak. Dynia najbardziej chyba. Same próbują otworzyć.
Tak. Dobra, dawałem wam tą dynię.
Rozrywały te pudełko normalnie.
Bo już rozerwałeś tę dynię. No, jakby rozerwałam tą dynię.
Nie rozerwała. Nie rozerwała.
A jakby ja chciałam już otworzyć tą dynię, no bo jakby ja się chcę, Kamilka, nie rozumiesz tego?
Ej, ty nie gryź.
Ja chcę dynię. Ja chcę dynię.
Nie no, nie jest jej aż tak mało.
Dobra, czego?
Proszę spojrzeć. Aż tak mało jej nie jest, zwłaszcza, że jej tony nie będą dostawać.
Lipy nigdy nie jadły.
Dynia pachnie tak dosyć mocno. Bierzesz?
A wy cio, a wy cio? Zobaczcie, co tam jest.
No. Chodź, Pusia. Chodź, przesuń mi tu trochę Pusia za pupkę posuń.
Julka. Chodź. Ty się nie możesz dostać. Kitka, jak widzę, się dobiera do rumianku. Rumianek one już jadły kiedyś. Ale kitka sobie tutaj widzę, że tutaj lekko wystaje i, i kitcia sobie wywaliła.
A kitka, a kitka nie chce tego brać, ale wszystkie trzy jedzą mi z dłoni tą dynię. Bardzo.
Porzeczki chyba nigdy nie jadły.
Nie, porzeczkę jadłem. Później więcej dostaniecie, później, później.
A lipę jadły?
Nie wiem, chyba kitce, bo ona praktycznie...
Kitce chyba, ale może nie ma ochoty po prostu teraz.
Bo one... Oj, oj, nożyczki od was to zabieram. Kamilka też wam zabiorę. One by chciały jeszcze tą dynię. Ale to później. Jeszcze dzisiaj będzie kolacja, to jeszcze chwilę poczekacie i znowu dostaniecie, dobra? Już nie mam na dłoni, już nie mam.
Patrzcie, jak Pusia patrzy, co ja robię.
Ale ty tam chodź. Be Belli strasznie, ona cały czas szuka tej dyni. Wiesz?
I zobaczcie.
Na mojej dłoni, ona wszędzie szuka.
Macie ochotkę? Kiten, chodź. Chodź, kiteczko. Chodź.
No dobra, widzę, że tutaj liście lipy im smakują.
Tak, liście lipy są smaczne.
Nawet coś wywaliły, ale... Chodź, chodź, już ja... zamykamy już. Już zamykamy.
Jeszcze trochę tu listków pospadało, to sobie pojecie.
Żebyście się nie obślały. Nie poślały. Kubki.
Każdego po trochę spróbujecie. Te.
Tłoki.
A poczekaj, pokażę, co to było.
Ja potem.
I teraz bierzemy.
Jako jakieś szalone świnki.
I otwieram wam pudełeczko, żebyście sobie kilka wzięły listków, nie?
Szaleńcze.
Na taki teścik. A, to jeszcze trzeba tutaj wziąć.
Szalone świnki.
Świnki, jakie mam tu... O! Aha. Patrz, jak to pstryknęło. Nie wiem kompletnie, gdzie to jest, ale...
Bella. Spokój. Bella to uciekinierka.
Chodźcie, reszta.
Kupa?
Gdzie?
Pod kitką teraz.
No dobra, ale tam kupa to jeszcze jakoś przejdzie.
No kupa to nie jest tragedia. Ale chyba musimy pójść po ich małą kuwetkę.
To możesz wziąć ich małą kuwetę akurat.
Okej, potrzymaj na chwilę ten telefon. Trzymaj na chwilę telefon. No to ci nie mogę.
Dobra, mogę już zabrać te pudełeczko? Te pudełeczko zabieramy. Od świneczek małych.
Tu, tu kupę. Zobaczcie.
I już zamknięte pudełeczko. Dobra, podasz Kęka następne pudełeczko, ale już masz to.
Dobra, teraz
Podaj następne.
może rumianek.
Dobra, to rumianek.
To też już testowały.
Lipę to... Poczekaj, pokażę.
Rumianek. Łomatko.
I robimy ten ps... Ej, ale kup! Ona się kała, chyba myślała, że do kuwety pupę miałaby trochę wystawioną.
Ale na szczęście już klita dupcia.
Ale przesunęłam nią podczas tego. Ale nią przesunęłam, więc powinna nasikać do tego, gdzie powinna.
Żaba. Nie. Tak, na pewno. Sobie już siusiu tam gdzie poszło. Nie uciekamy. Czekajcie, trochę wam oddalę. Świnki są teraz trochę szalone.
Bo chłodne.
I uciekają. Są bardzo zainteresowane swoją paczką. Bella. No, bardzo grzeczna. Zrobiła siusiu tam, gdzie miała.
I otwieramy wam to pudełeczko.
Ale trochę rozsypały, no ale trudno. Posprzątamy go.
One mają tak, oczywiście oprócz tych dziurek też mają dziurkę, no ale nowe musiały być.
Ale to są nowe.
Też.
Pusiulka! Tutaj, tu jest żarcie, pusiulka. Co ty jesz? Nie masz ochoty? Co to jest? Teraz co one jedzą w ogóle?
Nie pamiętam. To jest dobre?
To chyba rumianek, bo czuję jego zapach.
Można już zabrać? I patrz, tu ma takie kwiatuszki.
Ewidentnie to jest rumianek.
Patrz, mamo, to ma takie kwiatuszki bez liści. Mała, zabieram ci to. Bo trzeba każdego trochę spróbować, nie?
Mm, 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 mm.
Każdego po trochu.
E, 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 nie uciekaj, Bella.
Teraz meliska.
Belka mnie troszeczkę denerwuje. Klapsiki w pupkę małe.
Meliskę teraz próbujecie.
Ty jesteś grzeczna.
Lubicie taką herbatkę?
A jednak nie jesteś grzeczna.
Ej, poczekaj, Bella gdzieś jedzie swoim autkiem.
Szalejecie, jeszcze śrać. Nie.
No dobra, no tam jeszcze kupa jeszcze jakoś, ale si...
Ki. A Pusia przed chwilą aż podskoczyła. Jeden mały popcorn zrobiła.
Ale popcorn znaczy, że dużo, a nie jeden popcorn. Ej, Bellę pociągnij trochę.
Bella! Nie zwracajcie na to uwagi.
Kolejne ziółka. Też kilka.
To jest chyba pokrzywa. A, nie, to Melisa była.
Mm, meliska. Krzywa i meliska to trochę co innego. Podaj kitusi. I to jest pusiusia chociaj. Chcesz to? Nie, Pusia tego nie chce. A wam to już zabieram.
Wy dzisiaj jakieś największe dwa głodomorki jesteście. Jeście pozieczka.
Porzeczki mega dawno nie jadłem.
Ja kiedyś mega lubiłam sok porzeczkowy. No.
Ja lubię bardzo.
Ale to jest porzeczki listki. Tak, listki.
Ej, bo ja to nagrywam cały czas na zszybszonym tempie. Dobra, odszybszę to. Chodź, Pusiuniań. Bo ja to nagrywam na zszybszonym tempie na TikToku, wiesz?
Pupka. Ej, Bella.
Będę musiała to zwolnić.
Mhm. Denerwuję też.
Ja nagrywam TikToka świnkowego i się kąpię żabka.
Szybko się myję. No.
Oczywiście pomiędzy jedzeniem musi być kąpiel.
No jakby tyle się nażarłam. O, proszę.
No już otwieram, już otwieram.
Proszę, Belka, nie rób teraz tylko kubki. Pusiulka.
Ach. Tutaj to nie.
Pusia.
Bardzo im smakuje.
Ja nie rozumiem. One się do nas drą. My chcemy po prostu pójść na podłogę. Nie wiem, o co im chodzi.
I porzeczkę też.
To już jest ostatnia rzecz do ich testingu ogólnie.
Porzeczkę? Chcesz?
I będziemy już chować, bo dostaniecie zaraz.
Nie chcesz? O, i Pusia się kąpie.
Pusia też.
Nie chcesz?
Naprawdę przesadzają one.
Porzeczka? Dobra, listek porzeczki, o.
Przesadzają one.
Kłócą się już o listka porzeczki.
Przesadzają. Kamika, dawaj, dawaj.
A ja się myję, pusia. Ja jestem top model i się muszę wymyć. Przecież nie będę reklamowała sklepu The Pixie, taka brzydka.
Dobre liście. Ale wy nie reklamujecie go, powiem wam. Mama, porzeczka im bardzo smakuje.
Reklamujemy, tylko że da. Kamilka, ja ci powiem, że reklamujemy tylko że darmo.
No dobra, to reklamujecie.
Reklama to reklama. Dzięki nam dużo świnek gdzieś zachcie to. Pusia, styknujesz.
A karmę to zjecie na kolację może.
No, karmka.
A tutaj jest
Bardzo chciałam, żeby ona miała tą karmę, bo ona jest taka ładna i fajna. Też jest bardzo dobry, bo tutaj ma paprykę,
bananka.
banana, buraka, pietruszkę, marchewkę.
No dużo ma rzeczy. A to, to jest burak. A to może jest obrany.
No ale to też.
To chyba jest obrany burak.
Świnki, chyba musicie się już pożegnać, czy jeszcze będziecie swoją kolację pokazywać dzisiejszą.
Do tych to chyba poka- chyba nie, ale tam się poży... Ej, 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 wiem, że ty pod tą wa- pociągnij, nie, bo ona chce pod walizkę wejść.
Ej, jeszcze mokra jakaś jesteś. Żegnamy was! Pa!
Fuck that man if they try. I got a princess face, a killer body, samurai mind.